Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na kanale Naszym Głosem. Naszym Głosem jest dzisiaj na proteście mieszkańców Starych Polaszk, którzy sprzeciwiają się i nie zgadzają się z tym, że jedna osoba narzuca narrację i wybiera sobie nazwę dla mostu w Starych Polaszkach, gdzie mieszkańcy nie zostali poinformowani i decyzja zapadła bez ich wiedzy. Witamy na kanale pana Wojtka. Dzień dobry, panie Wojtku. Panie Wojtku, jest pan mieszkańcem Starych Polaszk?
Dzień dobry. Tak, i uważam, że po prostu trzeba zrobić tak, powinno być tak. Pierw powinno być zebranie wiejskie, zwołane przez wójta i sołtysa. Ludzie wszyscy poinformowani i powinni sami wybrać, kogo chcą, jakie nazwę tego mostu. Po prostu powinno być konsultowane to z mieszkańcami. Tylko najbardziej o to chodzi, w moim przypadku.
Najważniejsza sprawa. Uważa pan, że to, że pan radny Krause podjął decyzję za mieszkańców, jest fair wobec ludności?
To akurat uważam, że powinni wszyscy zagłosować, bo to jest zbyt ważna nazwa, która zostanie na dłuższy okres, a taki radny będzie dzisiaj, jutro go nie będzie.
Rozumiem. Dziękuję panu bardzo za ten wywiad. Dziękujemy. Na kanale witamy również i na proteście pana radnego Lamczyka.
Dzień dobry.
Panie Radosławie, pan jako jedyny sprzeciwił się temu. Niech pan powie nam coś na temat tego, jak teraz fajnie ludzie zebrali się tutaj, protestując przeciwko bucie i przeciwko narzucaniu ludności z góry bez ich wiedzy.
Ja powiem tak. To, że tutaj ludzie się zebrali, bardzo cieszy, bo przykładów arogancji władzy w naszej gminie to nie jest jedyny odosobniony przypadek, tak? Tego jest troszkę więcej. Między innymi nawet w tej chwili w Olpuchu się dzieje to co jakby też przykład tej arogancji, gdzie mieliśmy masę protestów względem realizacji centrum opiekuńczo-mieszkalnego, a centrum, jak można sobie zobaczyć, jest w tej chwili, że tak powiem, realizowane i już tam trwają prace budowlane, więc to jest też kolejny przykład arogancji. Tutaj jakby jest przykład kolejny tego, iż wójt podejmuje decyzję jednoosobowo. Nie do końca jest to w mojej opinii jasno jakoś z interesem społecznym tutaj społeczności Starych Polaszek. Mamy też most, który no tak naprawdę, jeżeli ma zostać nazwany, no to albo nie nazywajmy go wcale, a jeżeli chcemy go nazwać, to dajmy głos mieszkańcom, tak aby oni się wypowiedzieli. Takie jest moje zdanie. I tutaj tłumaczenia pana radnego z Starych Polaszk, że on bierze to na siebie, dla mnie nie są kompletnie żadnym argumentem.
Dziękuję panu bardzo za wypowiedź. Panie radny. Dzień dobry, panie Henryku. Jest pan mieszkańcem Starych Polaszk, czy to prawda?
70 lat tu jestem.
Panie Henryku, mamy takie pytanie. Czy pana zdaniem to dobrze, że nazwa została narzucona bez konsultacji z mieszkańcami?
To jest bardzo źle, to jest wstyd na wsi, żeby tak się działo, żeby wioska nie decydowała o swoim losie. Mamy też tu patronów swoich i tego, a nie tam obcych jakichś tego patronów nabierać. Niemieckich jakichś tam tego. Co to jest za to, że oni co jeżdżą tam do nich z krawacikami i się balują? To jest współpraca? Ja tu żadnych niemieckiej współpracy nie widziałem.
Okej, czy myśli pan, że Stare Polaszki mają właśnie historyczne postacie albo wydarzenia, które można by upamiętnić przy takiej okazji nadaniem imienia tego mostu?
Słuchaj pan, tu jest bardzo dużo. Tu wtedy są profesorowie, są księdza błogosławieni i nasz ksiądz Talaśko dziekan. Rozumiesz? Ludzie zaufali, ile on tu trampał tyle lat. Nie mogło być na niego, albo na kogoś innego, na profesora Bukowskiego, na profesora tego tam Zanzydlerów, jak Starościka, Markowskiego. Przecież tu mądre ludzie wyszli z tego.
Czyli nie chodzi o nazwę, ale o to tak naprawdę, że nie było konsultacji i że pan Krause, radny z naszego okręgu, wziął to na siebie i zadecydował za mieszkańców.
Nie było. No tak, oni zawsze decydują. Płaszcze noszą na dwa strony. Rozumiesz? Niczym do władzy się dostali, to byli w opozycji. Jak się dostali do władzy, to od razu się przytulają. I taka racja jest.
Bardzo dziękujemy za tę wypowiedź.
Ja też dziękuję.
Witamy pana Maksymiliana. Panie Maksymilianie, jest pan mieszkańcem Starych Polaszk?
Tak jest. Od 74 lat, jeżeli by się ktoś pytał.
Tak,
Tu się urodziłem.
jeżeli by się ktoś pytał. Panie Maksymilianie, czy został pan zapytany o to, jaką nazwę mostu nadać w Starych Polaszkach?
Dla mnie jest coś niezrozumiałe. Jestem tu codziennie i nigdy się tu nie dowiedziałem ani od pani sołtys, ani od radnego, ani od gminy, co się tu u nas faktycznie dzieje w tej wiosce. Cisza sza.
Zostało to tak zaaranżowane.
Pokątnie się dowiaduję, że coś tu będzie, coś się będzie działo.
Dlatego tu przyszedłem, żeby się dowiedzieć, o co chodzi, a chodzi o most.
Tak.
A sam most, nazwę, to jest tak, mieszkamy tu w Starych Polaszkach, w Polsce. I teraz za nas ktoś wybiera, że most się nazywać ma tam jakieś tam partnerstwo gminy.
Partnerstwa gmin. Tak.
Jeżeli my, ja jako mieszkaniec ten, to ceniłbym kogoś, kto tu stąd pochodzi, kto tu się urodził, kto tu pracował i takiemu dać to nazwę, a nie jakieś tam nazwy dalekie.
Mówią, że wokół nazwy są kontrowersje, ale tak naprawdę, panie Maksymilianie, nie chodzi o nazwę, chyba tylko o to, że mieszkańcy nie zostali w ogóle zapytani. Mamy wiele znakomitych osobliwości, mamy wiele znakomitych wydarzeń co do Starych Polaszk i można by przy okazji nadania takiego imienia mostu upamiętnić te wydarzenia.
Taką osobę.
Tak, na przykład.
A mamy ich tu wiele. Nawet za mnie takiego kierownika szkoły kiedyś kupę lat tu był pan Lejk Bruno, który był działaczem faktycznie, jako dla szkoły, dla wioski, dla mieszkańców. Dzisiaj my nic nie wiemy, my nic nie możemy zdecydować, za nas decyduje ktoś inny. To jest to najgorsze. Decyduje ktoś inny, nie my.
Ktoś inny.
Nie powiadamiając nas, z góry my się dowiadujemy, że to tak musi być i tak ma zostać.
Gdyby mógł pan zdecydować, jaką nazwę chciałby pan, jeśli już ten most ma być nazwany, jaką nazwę pan by proponował na przykład?
No mam tu nawet trzy propozycje by były, bo raz, że tu już wspomniany ksiądz Palaśka. Ja bym jeszcze proponował kierownika byłego od wojny, prawie też 40 lat tu pracował, były kierownik szkoły, dyrektor Lejk. Tych dwóch bym tak postawił. A jak nie, to wybrać wspólnie tu z mieszkańcami i żeby zdecydowali, kto faktycznie ma, bo ktoś może jeszcze mieć inne.
Jeśli mieszkańcy mają prawo wyboru, jeśli chodzi o wybory samorządowe i wybierają sobie wójta, przedstawicieli, to również mogą wybrać sobie nazwę mostu, tak czy nie?
Jak najbardziej.
Chyba że są ubezwłasnowolnieni. Coś panu wiadomo?
W takiej sytuacji to tak wygląda, że bez wiedzy, bez powiadomienia za nas ktoś zadecydował.
Że zostaliśmy...
Ktoś. Największa zasługa to jest tu Polaszk przecież. I nas trzeba wybierać na to miejsce, a nie przyjedzie. Dla mnie jeszcze jest ciekawe. Mamy radnego, mamy sołtyska, ich tu nie widzę.
Gdzie oni są w tym czasie, kiedy ich najbardziej potrzeba? Ja tu nie widzę na razie.
Tak, w tym momencie chciałem powiedzieć, że ja jako radny sołecki już niestety nieaktualne jest to, ze względu na to, że Rada nie chciała poprzeć i nie chciała stanąć za mieszkańcami. Ja mówię sprzedaży Starych Polaszk nie i złożyłem na ręce wójta rezygnację. Ale dziękuję Wam za wsparcie i dziękuję Wam, że jesteście z nami i walczymy o to wszystko. Dzień dobry Pani, niech się Pani przedstawi, jest Pani mieszkanką Starych Polaszk, tak?
Tak, nazywam się Danuta Lak i jestem mieszkanką Starych Polaszek.
Chcielibyśmy tylko zapytać o to, jakie Pani ma zdanie na temat tego, że wójt narzucił nazwę mostu bez konsultacji z mieszkańcami?
No akurat mi się to nie podoba, bo wójt gminy nie pytał się mieszkańców, jak ma się nazywać, że nada nam jakieś imię tego mostu. Ogólnie dla mnie most nie musi mieć jakiejkolwiek nazwy, po prostu żeby był mostem, albo też inną nazwę, jak na przykład księdza Talasia.
Tak, po prostu, żeby mieszkańcy mogli zdecydować, tak?
Właśnie, a nie gmina.
Nikt nie zapytał mieszkańców. Dziękujemy Pani bardzo za te słowa.
Dziękuję również.
Dziękujemy. Kolejną rozmowę przeprowadzamy z panem Wojtkiem. Dzień dobry panie Wojtku, jest pan mieszkańcem Starych Polaszek.
Dzień dobry. Tak jest.
Od ilu lat pan mieszka w Starych Polaszkach?
No, 30 lat zaraz.
Panie Wojtku, jesteśmy na proteście wobec buty i arogancji władzy i tego, że wójt narzuca mieszkańcom nazwę. Czy pana zdaniem narzucanie nazwy jest fair wobec mieszkańców?
No absolutnie nie. No, według mnie powinien się co najmniej z ludźmi spotkać i przedyskutować, poznać opinię ludzi, mieszkańców.
Okej, różne nazwy mostu padały. Chodzi, panie Wojtku, tak naprawdę o to, że niezależnie od nazwy, bo ona mogłaby być jakakolwiek, ale o to, że mieszkańcy nie dostali możliwości wypowiedzenia się, tak?
No tak, no my tu jako powiedzmy mamy władzę w porównaniu do pana Władka, którzy też nie zostali poinformowani o tym, a co dopiero my tu szarzy ludzie, nie? No i dlatego faktycznie jest ten protest i no nie zgadzamy się z tym.
Bardzo panu dziękuję.
Dzięki.